Witamy bardzo serdecznie. To będzie wideoblog błyskawiczny. Ma trwać około 2 minut, może trwać mniej lub więcej, w zależności od tego, jak nam wyjdzie, a wyjść może różnie. Videoblog błyskawiczny dlatego, że będzie krótki i dlatego, że mamy specjalną taką tutaj atrapę, no w zasadzie nie atrapę, w zasadzie zegar do szachów błyskawicznych, który będzie dysponował czasem moim i Kuby Polkowskiego, który na razie się nie odzywa, bo nie ma kompletnie nic do powiedzenia.
Tak jest, ja kompletnie do powiedzenia.
A zaczynamy od informacji prosto z Londynu, gdzie okazuje się, że najbardziej hołubionym polskim piłkarzem wcale nie jest Wojciech Szczęsny, wcale nie jest Łukasz Fabiański, nawet nie jest nim Jan Tomaszewski, który kiedyś grał na Wembley, ale jest nim Marcin Wasilewski. Fani Anderlechtu uwielbiają Wasyla. Jeden z nich nawet twierdzi, że jest to najwybitniejszy piłkarz w historii Anderlechtu, a może nawet całej europejskiej piłki, choć wiem, że Kuba, ty masz zupełnie inne zdanie na ten temat, dlatego oddaję Ci głos.
Tak, ja jestem wielkim entuzjastą talentu Gonzalo Balbiego, a nawet przeciętny kibic, tak przeciętny jak Łukasz Wiśniowski, ma szansę znać kogoś z rodziny Balbich, to na przykład Sofia Balbi, czyli małżonka Luisa Suareza. Rodzina Balbich jest dosyć zamożną jak na warunki urugwajskie. Oni przygarnęli Luisa w wieku bodajże 15-16 lat do własnego domu, kiedy Luis jeszcze wtedy sprzątał ulicę. No i to właśnie Gonzalo Balbi jest takim jego teraz powiedzmy uczniem. Myślę, że jego kariera jeszcze się rozwinie, na pewno o nim usłyszymy. To taka króciutka historia, ale spokojnie, każdy kiedyś zaczynał.
Gra w lidze islandzkiej.
Mi się wydaje, że Gonzalo Balbi to jest naprawdę piłkarz, którego powinni obserwować nasi skauci.
A to jest też dziewiątka?
Nie, to jest taki prawy obrońca, ewentualnie skrzydłowy, defensywny pomocnik, piłkarz uniwersalny, takich zawsze cenią sobie bardzo trenerzy. No to taka krótka anegdota o takiej jednej z najlepszych dziewiątek świata i o jednym z najbardziej obiecujących bocznych obrońców młodego pokolenia w lidze islandzkiej.
Musisz mi oddać głos. O, dziękuję bardzo serdecznie. Mówiłeś o jednej z najlepszych dziewiątek świata, ale na pewno nie jest to najlepsza dziewiątka świata, bo najlepsza dziewiątka świata gra w Bayernie Monachium, nazywa się Robert Lewandowski. Ale muszę Ci powiedzieć, że ostatnio ciekawą historię usłyszałem z jego ust a propos Pepa Guardioli i biegania po boisku.
Polemizował.
Guardiola przyszedł do szatni Bayernu i powiedział: panowie, za dużo biegacie. Nie trzeba tyle biegać. Pokazał im fragment analizy meczowej, w której Mario Götze w zasadzie stał przez minutę, poruszał się między formacjami, żeby w odpowiednim momencie, kiedy dostanie piłkę, przyspieszyć, zagrać właśnie do Lewandowskiego, on mu piłkę odegrał i z tego padła bramka. Także ta teoria Jurgena Kloppa o tym, że drużyna musi przebiec ponad 120 km w meczu, to już troszeczkę umiera, bo te statystyki mówią w ostatnim czasie co innego.
No to myślę, że już każdy znał tą piłkarską mądrość, że lepiej mądrze stać niż głupio biegać, ale a propos stania, to się dobrze składa, nawiążemy to przy okazji do piłkarzy Malmö, bo niedawno reprezentant Polski do lat 20 Paweł Cibicki powiedział o swoim koledze Markusie Rosenbergu, że ten raczej jest takim piłkarzem właśnie bardzo statycznym na boisku.
Trochę się ogląda, jak on tam robi, ale on specjalnie dużo na treningach nie robi, bo on już jest stary, ale jak na mecz, to umie już się zakręcić głowy i że jak jest mecz, to jest mecz, jak jest trening, to trochę letko robi, ale jak mecz jest, to widać, cały czas bramki strzela.
Muszę powiedzieć, że mówi zupełnie podobnie jak Irek Jeleń, choć mam wrażenie, że Paweł Cibicki mówi wyraźniej. W każdym razie myślę, że też chyba był taki nieopublikowany fragment tego wywiadu, w którym mówi, że atmosfera jest dzień dobrze, dzień dobra.
Tak, dzień dobry, mamy takie, to są na inną okazję, na następny odcinek sobie zostawimy.
Atmosfera jest dzień dobra. Także tutaj też mamy atmosferę dzień dobrą. A jeśli byliśmy przy jeleniach, to ostatnio Kamil Grosicki znalazł niezłego jelenia, bo poprosiliśmy o to, żeby wysłał nam zdjęcie z tego, jak dochodzi do zdrowia. I oczywiście był bardzo chętny i wysłał to zdjęcie, tylko na tym zdjęciu nie ma Grosika, a jest ktoś zupełnie inny. Znalazł Grosik jelenia, który zagląda do toalety. Zobaczymy, jak sobie Kamil Grosicki z tą kontuzją ręki poradzi, z tą łapą.
Ostatnio na naszym kanale też gościł Hardcorowy Koksu. Ja myślę, że on by pomógł tutaj Kamilowi w zrobieniu tej jego łapy.
Zrobimy ta twoja łapa.
A nie wiem, czy słyszałeś o jak przebiegały początki kariery piłkarskiej Hardkorowego Koksa, bo takowe podobno były.
Piłką się interesuję, zawsze kontakt miałem, zawsze grałem w szkole jeszcze. Każdemu nogi wyłamałem, to później mi wyrzucili. No ale tak zawsze, cały czas kibicuję dla Polaków i zawsze śledzę, co tam się dzieje.
No widzisz, Kamil, mogło być znacznie gorzej, nie tylko połamane ręce, ale także połamane nogi. Życzymy Ci zdrówka, podobnie jak Arturowi Jędrzejczykowi. Wracajcie panowie do zdrowia. W marcu czeka nas wszystkich ważny mecz. A to chyba już końcówka.
To jeszcze może tylko, jeszcze na koniec wtrącę tylko festiwale żenady, jak tutaj, jako że naszym gościem, moim gościem jest tutaj Łukasz Wiśniowski, to krótka zagadka.
A jeszcze chciałeś? A tu...
Jak nazywa się przyjęcie dla osób biseksualnych?
Nie mam pojęcia.
Balbi.